Ewidentnie zbyt duży nacisk, zbyt powtarzający się nacisk, nadmierne tarcie powodowało reakcję obronną skóry. To, że ona automatycznie chciała się bronić, narastała i twardniała. W takiej sytuacji podcięłabym to u nasady cążkami, bo na pewno się da, a skraj wyfrezowała. I uwaga, nie diamentową kulką, bo kulka tu nie wejdzie, ona ma zbyt dużą średnicę. Ale sięgnęłabym najpierw po frezik mandrel, żeby wygładzić te porowatości, a na samym końcu frezem karbidowym przejechałabym po samym skraju. O, tak. I powinno się bardzo ładnie wygładzić. Delikatnie, na małych obrotach będzie to wyglądało dobrze. Z drugiej strony analogicznie, tylko roboty trochę mniej. Chyba nawet bez wycinania cążkami. Podfrezować mandrelem, wygładzić karbidem, tu pofrezować diamentową kuleczką, te zadziorki podciąć, no i oczywiście pełne usunięcie nabłonka, no bo tu nabłonek nie został jeszcze ani trochę usunięty. No też bardzo fajna, bardzo ciekawa sytuacja. Następnie to jest ważny moment, kiedy chciałabym powiedzieć, kiedy możemy wykonać manikir bezcążkowy, a kiedy jednak trzeba pracować cążkami.